Cześć, witam Was. W poprzednim filmie opisałem Wam całą serię monokularów termowizyjnych Aquila od firmy Conotech. Natomiast dzisiaj zajmiemy się stricte po prostu najtańszym modelem z serii, czyli 325. Jest to model z najmniejszym obiektywem z serii, czyli 25 mm średnica i z tym mniejszym sensorem, ale który w zupełności sobie daje radę, jeżeli chodzi o detekcję ciepłych punktów w łowisku. Jeżeli chodzi o takie plusy tego rozwiązania, tego urządzenia, to to jest przede wszystkim rozmiar, tak? Niewielki, kompaktowy, w zupełności sprawny, łatwy w obsłudze, mieszczący się w ręce, czy w prawej dłoni, czy w lewej dłoni. Wszystko mamy tutaj przyciski przygotowane, jest to ergonomicznie fajnie przemyślany sprzęt, który nam się po prostu sprawdzi nawet w takiej sytuacji jak teraz, kiedy mamy na przykład odwilż i wszystko na niego kapie, nie przejmujemy się, używamy. Ponadto system ładowania jest super rozwiązany, o czym Wam opowiem za chwilę. W komplecie z urządzeniem mamy taki właśnie sztywny pokrowiec, który no, nie dość, że chroni urządzenie, które jest wytrzymałe, tak, ale oczywiście no, wiadomo, że trzeba wydać trochę kasy na to, więc jakby fajnie, że możemy sobie to zabezpieczyć. W komplecie mamy drugi akumulator w takiej właśnie zasobniku i mamy też kabel do ładowania USB, kartę gwarancyjną i ściereczkę z mikrofibry i instrukcję, tak? Czyli no nic odkrywczego, ale generalnie później macie taki pokrowczyk, którym sobie pakujecie to urządzenie sztywny, cyk, i tutaj nie ma żadnego tematu, sobie zamykacie i urządzenie czeka na kolejne polowanie i ładnie się wygląda czymś takim, prawda? Można dziewczynie dać na miasto, nie? Mamy tutaj prostą obsługę. Tu jest włączamy, tutaj robimy zdjęcia lub filmy i tutaj mamy cyfrowe powiększenie obrazu, czyli wszystko to, co tam potrzebujemy. Z przodu mamy regulację ostrości. To, co też mówiłem przy okazji po prostu tego samego modelu w takim filmie opisującym całą serię Aquila. Tutaj wszystko mamy. Też mamy dopasowanie, jeżeli chodzi o dla osób noszących okulary, możemy sobie zjechać tym dystansem na minimum lub dla osób, które obserwują normalnie bez okularów, możemy sobie ten dystans zachować. Pytanie, kto jakie ma preferencje. Super rozwiązaniem jest to właśnie ten zasobnik na baterię, gdzie po prostu te urządzenie ma wbudowaną baterię, ono sobie dalej pracuje na wbudowanych bateriach. Tutaj możemy sobie wymienić ten akumulator, który jest 18500 i wkładamy sobie i dalej urządzenie pracuje. A teraz Wam pokażę, jak się to urządzenie szybko włącza. Jest urządzenie wyłączone, tu mamy przycisk włączający, 7, 8 i jest włączone, czyli 8 sekund, tak? Szybko się włączyło. Natomiast jeżeli chodzi o wygaszenie urządzenia, przyciskam go dłużej, jest przycisk standby, niepotrzebnie, że tak powiem, baterie się nie zużywają i w tym momencie mamy go w kieszeni, wyciągam i włączanie zajmuje ułamek sekundy, tak? Po prostu obczajamy sobie, co się dzieje dookoła Nie ma nic, co nas interesuje, wyłączamy i idziemy sobie dalej, tak? Także pod tym kątem jest to prostota. Mamy system zrobienia zdjęć, czyli jak chcemy się pochwalić, co się dzieje w łowisku, możemy sobie nagrać film albo zrobić zdjęcie. To nie przysparza żadnych trudności. Jest też system taki picture in picture, czyli obraz w obrazie. <clears throat> Jeżeli ktoś chce mieć po prostu bazowe powiększenie i okienko z większym powiększeniem, to sobie może tą opcję włączyć. To jest pytanie do Waszych preferencji, tak? Są różne tryby obrazu, ponadto możemy sobie wyregulować tak, że tak powiem, kontrast i jasność tego ekranu, że po prostu nie pali Wam oka, czyli w zupełności jest to praktyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o użycie w łowisku. Można całą noc z tym śmigać i tylko wymieniać, że tak powiem, baterię. Można kilka dni non-stop z tym pracować, nie wyłączając urządzenia. To jest właśnie bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tą firmę Conotech. Natomiast jeżeli chodzi o takie proste, nieduże urządzenie, jak widzicie, ono się mieści u mnie, no może nie w dłoni, tak, ale jest nieduże, czyli nawet w takiej kurtce miejskiej, jak teraz mam, ja sobie schowam do kieszeni i tutaj nie ma tematu, tak? Nie to, że gdzieś wystaje, coś takiego, on jest po prostu nieduży. Także sprawne urządzenie, które spokojnie można polecić do takiego polowania, szczególnie jeżeli chodzi o takie po prostu, że mam coś w kieszeni, ale nie jest to takie, jakby nie skupiam się na tym, żeby ten lis był nie wiadomo jak ostry, tylko widzę, że idzie lis, namierzam go tym, że on jest i sobie poluję, czyli do takich celów łowieckich w zupełności te urządzenie wystarczy. Pod filmem macie link do strony Conotech, gdzie możecie się zapoznać ze szczegółami produktu. Zapraszam Was, no i widzimy się przy okazji kolejnego filmu.